Ech, w końcu wyszedłem z tej foliówki, no. Dżinki, mogłeś coś pomóc. Dżinki. A, chyba trochę ci się coś przyrdzewiało, czy olej się skończył. O, jest jeszcze tutaj jakiś krecik. To dawaj, krecik, wyłaź. Ty. Krecik, żyjesz? Dobra, on... On nie oddycha. Nie, ja mu nie robię usta usta. Dżinki, wierzę w ciebie. No, krecik, żyjesz? Jaki krecik? Gdzie? To jest ta szkoła, co gdzie ja jestem? E, jakiś walnięty. O, Dżinki, dobrze się spisałeś. A temu co jest? To jest mój znajomy. E, chyba gość chciał strzelić daba, ale mu coś nie pykło. Potrzebuję po prostu smaru, żeby go nasmarować, czy coś. Zawiasy mu się poprawią. O, witajcie koledzy, miło mi was poznać. No, teraz żyjesz? Widziałem za dużo. Dobra, teraz sprawa jest prosta. Musimy spytać jakichś tubylców, gdzie my jesteśmy. To po co zużyliśmy tamtego gościa na smar? W sumie to nie było za mądre, nie zostało za dużo z niego. No ale musimy pochodzić, no. Myślisz, że ja nie wiem, co ty mi zrobiłeś? Później tego przejdziemy, chodźmy. E, tubylcze, powiesz nam, gdzie jesteśmy, co tutaj się dzieje? Mówiłem, żeby do innego podejść, ten jakiś niegadatliwy. Dobra, mam pomysł, krecik, to znaczy zamek, ty z nim pogadaj. E, no dobra. Panie tubylcu, ja jestem synem króla... Uff, matka, jak ci śmierdzi z gęby. Ue. O, chyba znowu przestał oddychać. Dżinki, bierz się do roboty. Nie! Lepiej trafić nie mogliśmy, pan policjant. E, dobra, to pozwólcie, ja z nim pogadam. E, witaj, panie policjancie. Witam. E, chcieliśmy zapytać się, gdzie jesteśmy, a przede wszystkim zgłosić porwanie. Porwanie kogo? Muszę się szybko wziąć do roboty, no. Mam już tego kolegę, który próbował wrzucić zdechłą rybę do akwarium w sklepie zoologicznym. Kevin. Chciałem ci znaleźć tylko nowy dom. No, dobra, szybko. Kogo porwanie? Nas. Czy ja wam wyglądam na debila? W sumie? No jakbyś miał gębę trochę wyżej, to byś wyglądał na mądrego. Tak to wyglądasz na debila. Widzisz, frajerze, wybił ci nos. Zaraz, mój nos. To ja miałem nos. Dobra, nieważne. No, tutaj jest budowlaniec.
No, to teraz ty chodź, Dżinki, pogadać z nim. Chłopie, skąd ty znasz moje imię? No przecież my się znamy. Widziałem cię raz w życiu. Ech. Panie budowlańcu, w końcu skończyłem naprawiać gówniane schody. O, y, witam. Y, czego chcesz, dziwolągu? Możesz nam pan powiedzieć, gdzie jesteśmy? W Polsce. Co to jakiś oddziel, oddzielna planeta jakaś? Czy co to jest? Ty jakiś zacofany pewnie jesteś, co, co ty? Tylko w internecie siedzisz, weź się puknij w łeb, nie chcę z takim idiotą jak gadać jak ty. Przynajmniej coś wiemy. A, dobra, chodźmy dalej. Tu... Tu nikogo nie ma. <laughs> Nie wiem, zostańmy tu. Zaraz, przecież jest tu jeden. O, jakiś śpiący. Widok wygląda na Frostikona. Chodź, pogadaj z nim, panie Zamek. Yy, przepraszam. Przepraszam. Czy ty śmiałeś mnie obudzić? Yy, przepraszam pana. No, czego chcesz? Już tamten dostał w mordę. Yy, może pan powiedzieć, gdzie my jesteśmy? W Polsce. To nam za dużo nie daje. No tutaj jest... Nie wiem, co ty chcesz wiedzieć w ogóle, dziwolągu. Jesteś Frostikonem, ale jakby żyrafą. Co ty jesteś podróbką Lanka? Eee. A skąd się pan tutaj wziął? No bo jakby my, nam się urwał film i się znaleźliśmy tu. Jest coś takiego jak migracja, rozumiecie? Nie. Dobra, to nie marnujcie mojego czasu, mam was już w dupie. Tak to my się nic nie dowiemy. Zgadzam się. <gasps> Medyk! E, witam panów, co się stało temu typowi? I to nieważne. Może nam pan wyjaśnić, gdzie my jesteśmy? W Polsce. A dokładniej? No to jest takie zadupie, no rozumiesz. Ta jakaś dziwna nowa planeta. Dobra, to ja się może zajmę tym panem kolegą. A, tak w ogóle mi się coś chyba przypomniało. Czyli co, pamiętasz, co my tutaj robimy? Nie, tylko pamiętasz, że przybyliśmy tutaj, jakby była, były torebki. I była nas trójka, były cztery torebki. Aha, czyli co, czwarty se uciekł, tak po prostu nas zostawił? To prawie tak samo jak ty. Zamknij się.